Witam na kolejnej aukcji firmy Maszyny Małysa Maków Podhalański. Przedstawiamy kolejną maszynę z naszej oferty. Jest to piła taśmowa do metalu, model FMB, Fabryka Macchine Bergamo, włoska piła taśmowa z 2008 roku. Piła przyjechała do nas od pierwszego właściciela. Jest w pięknym stanie, naprawdę prezentuje się i w ogóle pracuje pięknie ta maszynka. Posiada ona skrętne ramię 60 stopni. Model tu Państwo macie dokładny. Waga maszyny 270 kg i parametry cięcia przy kącie 0 stopni, czyli pod kątem prostym jest wałek 220 utnie sobie, pod kątem 45 150 wałek, a pod kątem 60 90 wałek. Na profile lub przekroje prostokątne, kwadratowe, no to widzicie Państwo dalej, jakie może ciąć. Posiada ona silnik dwubiegowy, siłownik do opuszczania, pompkę chłodzenia. Pompka działa, bo właśnie, że uchlastał całą maszynę, ledwo żeśmy ją umyli. Także pompka działa. Tu się wybiera szybkość taśmy, czyli teraz mamy żółwika wolno, a tu jest tryb albo ręczny, czyli jak damy tutaj przełącznik, to jeżeli podniesiemy sobie ramię, to tniemy sobie z ręki i ona wtedy idzie, ale siłownik opuszcza też automatycznie. Tu jest szybkość opadania, tak? A jeżeli damy rączkę, no to naciskamy sobie tu i ona wtedy idzie automatycznie, schodzi. Tutaj tu jest akurat woda zakręcona, o, woda działa, tu się zakręca wodę, woda, pompa podaje. Tu jest blokowanie wrzeciona, tak, raczej ramienia. Pod kątem ogranicznik długości jest tutaj, może go zdemontuję, bo go zaraz urwiemy. No i maszyna się wyłączyła. Teraz drugi bieg, no to tutaj dajemy pyk, pyk. No i to samo, analogicznie pyk. Możemy sobie skręcić ramię, bo teraz jest popuszczone ramię. Możemy sobie przekręcić pod kątem, już bardzo lekko się przekręca, już jest przekręcona, tak. No i tak samo. Teraz jest na szybkim biegu. Szybkość opuszczania mamy tutaj. O. A, to jak się odkręca, to jest szybciej. No chodzi przepięknie ta maszynka, naprawdę zapraszam. Bardzo zgrabna też gabarytowo piła.
No bo widzicie Państwo, że ona w gabarycie ma niecały metr. Na głębokość to piła zajmuje około metra niecałego, już mierzę dokładnie. Na szerokość ma poniżej 80 cm, bo na europalecie stoi, to ma tyle, a na, już damy na 0, blokujemy, pyk. I tak normalnie ma maksymalną głębokość piła, no 130 cm z rączką, tak? Fajny też ma bajer, bo ma nie dość, że odkręcanie tutaj tego, to tu ma szybkie mocowanie jeszcze na sprężynie. No pięknie utrzymana jest ta piła, naprawdę rzadko się trafia taka zadbana maszyna, żeby rączka była w oryginale, żeby to wszystko tutaj tak się trzymało kupy. Także zapraszamy. Bardzo dobre, profesjonalne maszyny włoskie. Jedne z lepszych na uczciwym reduktorze. Także zapraszamy. Dodatkowo tutaj Państwo macie jeszcze taką piłę, którą przed chwilą nagrywałem, też niemiecką Knuta oraz wiele, wiele innych modeli. Zapraszamy. I mniejsze, i większe. Dodatkowo frezarki do metalu, tokarki. Załadunek zapewniony, tani transport, możliwość próby na miejscu oczywiście. Możliwość też taniego transportu lub pozostawienia starej maszyny w rozliczeniu.